Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kuba, hodowca papug, a w tym odcinku powiem wam ciekawostki o hodowli papużek falistych. Robiłem już taki odcinek o zeberkach, a teraz robię właśnie o papużkach falistych. Jeżeli chcielibyście właśnie na przykład kolejne odcinki typu o jakichś innych gatunkach papug, to możecie pisać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. I chciałem wam podziękować za 90 subskrypcji, już niedługo 100. Więc zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po 100 subskrypcji. Zacznijmy od tego, że papużki faliste są to najpopularniejsze w sumie to papużki w Polsce. Można je kupić, wydaje mi się, że w każdym sklepie zoologicznym i u każdego hodowcy. Żyją tak od 5 do 8 lat i za taką papużkę trzeba zapłacić pewnie od 30 do 50 zł przy dzisiejszych cenach. Najpierw zacznijmy od tego, że jeżeli chcemy hodować papugi faliste, musimy wiedzieć, skąd je kupować. Najlepiej hodować u sprawdzonych hodowców, a nie w sklepach zoologicznych, bo w tych sklepach zoologicznych nie zawsze, nie mówię, że w każdym, ale tam po prostu te zwierzęta żyją cały czas są zamknięte w małych klatkach po nie wiadomo ile, mogą być jakieś agresywne, mogą mieć jakieś choroby. Najczęściej nawet ludzie, którzy sprzedają te papugi w sklepach zoologicznych, nie wiedzą, ile ta papuga ma lat, a czasem nawet nie są w stanie rozróżnić płci papużki falistej. Ale jeżeli kupujemy papużki od hodowców, to hodowca na pewno będzie wiedział, czy jest to samicza, czy samiec i ile mniej więcej może już żyć, ile może mieć lat. Zacznijmy od tego, jak rozróżnić płeć papugi falistej. Papużki faliste mają nad swoim dziobem takie woskówki, w sumie jak wiele papug. Tylko że u nich te woskówki mogą mieć dwa kolory. Albo są granatowe, takie jak u tej niebieskiej papużki. Takie granatowe lub niebieskie, co oznacza, że papużka jest samcem. Albo mogą być tak jak u tej papużki, albo na przykład u tej jasnozielonej woskówka jest taka brązowa, może być też ciałowa, takie właśnie, może być też taka szara, to oznacza, że właśnie papużka jest samiczką. Ale musicie też wiedzieć, że u młodych papużek, które niedawno się wylęgły, jeszcze tej woskówki, że ta woskówka ma taki kolor pomieszany trochę, więc ciężko określić, czy to jest samiczka czy samiec, więc trzeba poczekać, aż troszeczkę dojrzeją papużki i wtedy będzie łatwiej to zrobić.
Więc myślę, że nie powinniście mieć z tym problemu. Tutaj widzicie, na tej lince jest kilka papużek, na przykład o ta tutaj ma widocznie taką ciemno-niebieską woskówkę, a na przykład muszę poszukać samiczki. O, na przykład ta jasno-zielona papużka ma widocznie taką właśnie brązową woskówkę, co oznacza, że ta jest samiczką, a tamta była samcem. Przejdźmy może teraz na żywienie papug falistych. Jak żywić papugi faliste? Standardowo potrzebna jest oczywiście woda, żeby miały co pić. To podstawa. A teraz przejdźmy jeszcze do karmy. Podstawowo taka sucha karma, w której trzeba zadbać o to, żeby nie było zbyt dużo słonecznika. To jest akurat karma dla większych papug, w której jest tego słonecznika więcej, ale no o tak, żeby było, bo słonecznik jest bardzo tłusty, a trzeba dbać o dobrą dietę papug, więc tego słonecznika dla tych mniejszych papug, takich jak właśnie papużki faliste, trzeba dawać trochę mniej. Ważne, żeby był, bo też ma składniki ważne odżywcze, ale nie może go być za dużo. W okresie lęgowym dla papug jest też ważna sepia, którą też można kupić w każdym sklepie zoologicznym. Papużki potrzebują jej do tworzenia skorupek. Są w niej takie składniki, które po prostu pomagają papugom wytwarzać jajka, więc to jest bardzo potrzebne, więc warto właśnie kupować taką sepię. Jest ona dostępna praktycznie w każdym sklepie zoologicznym. Papużki potrzebują również dużo witamin, <clears throat> które są na przykład w różnych karmach. Są suszone owoce albo jakieś kawałki owoców, albo witaminy w takich kosteczkach kolorowych, ale najlepiej podawać właśnie te witaminy w owocach i warzywach. Tutaj właśnie przygotowałem taki talerzyk, na którym znajdują się potrzebne papużkom właśnie warzywka. Tutaj akurat owoców nie mam, bo w domu takich nie miałem, ale mamy tutaj też taką trawę, którą można rwać, dawać papugom, bardzo lubią. Można też taką zieleninkę, to jest chyba rukola, o ile się nie mylę. Można dawać marchewkę, ogórka. Można też dawać, to jest tylko przykładowe, można dawać jabłka, troszeczkę banana, nie za dużo. Można dawać różne owoce i warzywa. Można dawać pomidory, można też kroić, jeżeli papugi nie chcą już takich całych kawałków. Ważne też są gotowane jajka, nie surowe, tylko gotowane. Może też dawać koper, może dawać pietruszkę. Tego papugi bardzo potrzebują w swojej diecie. Tutaj właśnie Tutaj widzicie, że właśnie tą zieleninę dałem właśnie do woliery, w której są papużki faliste. Zobaczcie, że im to naprawdę podchodzi, w sumie tak jak innym papużkom i innym ptaszkom, więc bardzo ważne jest to, żeby właśnie te witaminy podawać papugom. Myślę, że dużo osób się też może zastanawiać, na przykład w jakich klatkach powinno się takie papugi trzymać. Jak widzicie, ja mam wolierę, więc tutaj nie ma, myślę, że to są bardzo dobre warunki dla takich papug. Ale jeżeli ktoś chce hodować papugi w klatkach, no to trzeba patrzeć na to, że te papugi to są papugi długoogonowe i tak jak w sumie wszystkie papugi potrzebują miejsca do latania, żeby mogły rozprostować skrzydła, poskakać, pobawić się trochę, więc to klatka, żeby była jednak, żeby nie była jak na kanarka, jak ludzie trzymają, to też nie uważam, że to jest dobre. Jednak żeby ta klatka była dosyć duża, żeby papużki miały sobie gdzie latać, jest to również bardzo ważne dla ich zdrowia. Kolejna kwestia, którą chciałbym poruszyć, jest hodowanie papug, w sensie jak zrobić, żeby się dobrze rozmnażały. Na początku trzeba na pewno zadbać o dobrą budkę dla papug. Jak widzicie, tutaj jest taka budka na przykład, albo tam, na której siedzi tamta nimfa. Są to papużki, znaczy są to budki mniejsze, które są przeznaczone dla ptaszków typu właśnie zeberki, jakieś ryżowce, takie właśnie, to są to dla takich mniejszych ptaszków, a te budki, ta, ta, tamta, ta budka, to są większe budki i od takich, takie co najmniej powinny być dla papugi falistej, żeby miała też miejsce właśnie znosić jajka, bo papużki faliste znoszą od 3 do 8 jajek. Nawet łatwo się rozmnażają, więc myślę, że też na start, jeżeli chcecie zacząć hodowlę papug, myślę, że to bardzo fajnie właśnie na start sobie kupić, bo łatwo się rozmnażają, można się nauczyć odpowiedzialności właśnie i nauczyć się właśnie hodować papugi. Jeszcze dużo osób się mnie pyta, to jeszcze na koniec powiem, że czy papużki faliste, czy sprzedaż papug falistych, hodowanie i sprzedawanie, czy to jest biznes, czy to jest opłacalne. Powiem tak, patrzę na to, jak się ma ich więcej, no to jednak tak, papużki faliste, nie wiem, ile mogą mieć, jak mają, składają od 3 do 8 jajek, ale z nie każdego jajka coś wyjdzie. Czasem jest tak, że w ogóle z żadnego się nie wykluje młode. Więc myślę, że to nie jest, to jest bardziej jako hobby, a nie jako biznes, bo takie papużki no są warte od, nie wiem, od Od 30 do 50 zł, ale na pewno w sklepach zoologicznych tyle nie wezmą za takie papugi, bo oni też muszą na tym zarobić, więc myślę, że to nie jest dobry biznes, tylko bardziej na hobby. Tak samo jak jeszcze trzeba kupić karmę, trzeba kupić owoce, warzywa, trzeba zapewnić klatkę takim papugom, więc to też trochę kosztuje, ale jako hobby naprawdę bardzo polecam. Mam nadzieję, że pomogłem moimi właśnie poradami. Jeżeli nie jesteście czegoś pewni, możecie jeszcze wygooglować, możecie napisać w komentarzu. No i co? Zostawcie subskrypcję, bo już niedługo będziemy mieli 100. Łapkę w górę i do zobaczenia.